Z Ewangelii według świętego Łukasza. Wybrał spośród nich 12. Powołanie, którego Bóg dokonuje w kierunku człowieka. Usłyszałem niedawno przepiękną opowieść z Rzymu. Otóż nowo mianowany wielki jałmużnik Ojca Świętego Franciszka, ksiądz arcybiskup Konrad Krajewski, opowiadał o chwili, w której dowiedział się, że otrzymał właśnie tę nominację arcybiskupią. Stanął naprzeciwko papieża Franciszka, a ten powiedział: będziesz arcybiskupem i moim jałmużnikiem. A ksiądz Konrad Krajewski odpowiedział: Ojcze Święty, nie jestem godzien. Papież na to: idź do spowiedzi i będziesz godzien. Tajemnica powołania. Wszyscy jesteśmy powołani i nikt z nas nie jest godny, żeby służyć Bogu. A z drugiej strony wystarczy stanąć przed Bogiem w prawdzie, aby być godnym, bo ta godność nie wypływa nas, tylko z Boga. My sami w sobie żadnej godności nie mamy. Jesteśmy prochem, ale mamy Jego synostwo i w tym synostwie Bożym jesteśmy godni największych zaszczytów. Jesteśmy godni tronu niebieskiego. Jesteśmy godni tego, by zasiadać do uczty z Synem Bożym na całą wieczność. Jesteśmy godni, by nazywać się synami Bożymi. Wystarczy stanąć przed Bogiem w prawdzie, żeby być godnym wszystkiego, co najpiękniejsze. Do zobaczenia jutro. Tajemnica powołania.